Bardzo dziękuję. Proszę Państwa, pierwsza edycja naszego programu Trenuj z wojskiem spotkała się z bardzo dużym zainteresowaniem. Było więcej chętnych niż miejsc. Postanowiliśmy otworzyć drugą edycję w czasie ferii zimowych. Zwiększyliśmy o 100% liczbę miejsc, a więc jesteśmy przygotowani na to, żeby w takich treningach wzięło udział ponad 8 tysięcy chętnych w 31 garnizonach w całej Polsce. Żołnierze, instruktorzy będą przygotowani do tego, żeby przeprowadzić tego rodzaju zajęcia. Te zajęcia trwają 8 godzin, będą zorganizowane w soboty, począwszy od połowy stycznia aż po koniec lutego, a więc wtedy, kiedy w naszym kraju, w poszczególnych województwach będą ferie zimowe. Ja chciałbym przede wszystkim bardzo podziękować wszystkim tym, którzy byli zainteresowani udziałem w tego rodzaju szkoleniu. Przeprowadziliśmy ankietę. 98% osób, które odpowiedziały na naszą ankietę, stwierdziło, że właśnie te szkolenie odpowiadało ich oczekiwaniom. To bardzo dobry rezultat. Zachęcamy kolejne osoby do tego, żeby się zgłaszały. Zdecydowaliśmy o tym, żeby w tego rodzaju szkoleniach mogli wziąć udział również uczniowie, a więc zapraszamy wszystkich chętnych w wieku od 15 do 65 lat. Oczywiście w przypadku osób, które jeszcze nie mają ukończonych 18 lat, konieczne są zgody rodziców tudzież opiekunów. A więc zapraszamy wszystkich do zgłaszania się poprzez media społecznościowe, poprzez stronę internetową Ministerstwa Obrony Narodowej, ale także na stronach internetowych poszczególnych jednostek wojskowych będą dostępne formularze. Wystarczy wypełnić taki formularz i zapraszamy do tego, żeby wspólnie z żołnierzami Wojska Polskiego przejść takie podstawowe ćwiczenia. Nie ukrywamy, że chcielibyśmy zachęcić tych wszystkich, którzy jeszcze nie zdecydowali, co chcą robić w przyszłości, żeby poprzez właśnie tego rodzaju ćwiczenie, jednodniowe ćwiczenie, zachęcić ich do służby w Wojsku Polskim. Przypominam, że tą podstawową formą służby w Wojsku Polskim jest zawodowa służba wojskowa i zachęcam do tego, żeby przystępować do zawodowej służby wojskowej. Służy temu dobrowolna zasadnicza służba wojskowa jako właśnie ten kurs podstawowy.
Ale też jest możliwość łączenia aktywności zawodowej ze służbą w Wojsku Polskim. To jest terytorialna służba wojskowa, służba w Wojskach Obrony Terytorialnej. Zachęcam, jeżeli ktoś z Państwa jest w stanie połączyć swoją aktywność zawodową ze służbą wojskową, to taka formuła też jest oczywiście dostępna. Ustawa o obronie ojczyzny stworzyła także rezerwę aktywną, a więc kolejną formę służby wojskowej. Jesteśmy elastyczni, jesteśmy gotowi do tego, żeby sprostać oczekiwaniom wszystkich chętnych, a naszym celem jest przeszkolenie jak największej liczby osób z tych podstawowych umiejętności. Temu służy też nasza akcja, nasz program Trenuj z wojskiem, a więc obsługa broni, a więc podstawowy kurs pomocy medycznej. To także są wszystkie te umiejętności, które służą odpowiedniemu znalezieniu się, odnalezieniu się w sytuacji kryzysowej. Chodzi chociażby o, tak jak to było wspomniane na spocie, umiejętność rozpalenia ogniska w sytuacji ekstremalnej, kiedy jesteśmy pozbawieni możliwości dokonania tego w sposób taki, który wydaje się oczywisty, a więc jest to też forma umiejętności służących przetrwaniu w sytuacji trudnej. A więc to są wszystkie te umiejętności, które mogą być przydatne w sytuacji właśnie ekstremalnej, w sytuacji kryzysowej. Oczywiście zależy nam, żeby do takich sytuacji nie dochodziło, ale jeżeli już do takich sytuacji doszłoby, to wtedy chcemy osiągnąć taki cel, który polega na przeszkoleniu jak największej liczby osób do tego, żeby potrafiły się te osoby odnaleźć właśnie w takiej sytuacji. Kursy mają charakter bezpłatny, wojsko gwarantuje wyżywienie, kończą się ogniskiem, a więc formą takiego podsumowania tego, co można było, co usłyszeli kursanci podczas właśnie zajęć. To jest też ważne dla nas, abyśmy mogli skorzystać z uwag i opinii tych wszystkich, którzy będą brali udział w tych zajęciach. Jeszcze raz serdecznie zapraszam. Od połowy stycznia do końca lutego 8 godzin w jednostkach wojskowych w całej Polsce. Zajęcia, które służą temu, żeby jak najwięcej osób było przeszkolonych właśnie z podstaw obsługi broni, z podstaw pierwszej pomocy medycznej, z podstaw, które służą zachowaniu się w sytuacjach trudnych, w sytuacjach ekstremalnych, w sytuacjach kryzysowych. Serdecznie i gorąco zapraszam.